Dzisiaj w tym naszych rozważaniach, konferencjach na pielgrzymce jest zadany taki temat o kulcie Bożego Miłosierdzia. Oczywiście wiele tu można mówić i tutaj jest wiele napisane w propozycjach, ale ja chciałbym zwrócić uwagę tylko na jedną rzecz, która dotyczy kultu Bożego Miłosierdzia. Bo oczywiście, gdy mówimy o kulcie Bożego Miłosierdzia, od razu mamy na myśli koronkę do Bożego Miłosierdzia, litanię, godzinę świętą i tak dalej. To wszystko jest prawda i racja. Ale święty Jan Paweł drugi, i on to powtarza za świętą siostrą Faustyną, która, ma zapi- która zapisała to w swoim dzienniczku, mówi o bardzo jednym ważnym wymiarze, kiedy najbardziej oddajemy cześć Bożemu Miłosierdziu i w jaki sposób. I święta Faustyna, i później Jan Paweł drugi to samo powtarza to, mówią o zaufaniu, o ufności w Boże Miłosierdzie. I kto ufa, ten tak najba-, na, naprawdę oddaje największą cześć Bożemu Miłosierdziu. Jan Paweł drugi w encyklice Dives in Misericordia mówi tak, że Kościół nie może zapomnieć o modlitwie, która jest wołaniem o miłosierdzie Boga wobec wszelkiego zła, jakie ciąży na ludzkości. To jakby modlitwa o miłosierdzie Boże to jeden z naszych takich podstawowych, najważniejszych obowiązków. Prosić o miłosierdzie dla siebie, prosić o miłosierdzie dla świata. I oczywiście znowu wracam do tego, o czym już sobie mówiliśmy. Ten umie poprosić o miłosierdzie, kto ma świadomość swojego grzechu, kto ma świadomość swojej słabości. I jeżeli mówimy o zaufaniu, o ufności, ta ufność to nie tylko jakieś takie puste uczucie, ale ufność, jak mówi święta siostra Faustyna, to otwarcie duszy na przyjęcie łaski Bożej i wołanie o nią przez ciągłą i skuteczną modlitwę. Moi drodzy, o miłosierdzie Boże nie woła się raz. O miłosierdzie Boże woła się ciągle i nieustannie. To jest jakby modlitwa na całe nasze życie, mówi siostra Faustyna. I ufność jest naszym dobrowolnym, jest naszym pokornym, jest naszym niezachwianym oczekiwaniem przychylności Boga. My dziś, dziś byśmy powiedzieli pomocy Boga. Dobrowolnym, pokornym i niezachwianym oczekiwaniem pomocy Boga. I dzisiaj każdy z nas może sobie postawić pytanie, Czy my takiej ufności i takiej pomocy ze strony Pana Boga oczekujemy? Czy umiemy pokornie czekać? Czy umiemy wytrwale i niezachwianie czekać? To znaczy bez wątpliwości, że Bóg na pewno przyjdzie z pomocą, że Bóg na pewno przyjdzie z ratunkiem. Oczywiście jak teraz spokojny wieczór, wrócimy sobie do domu, w takich warunkach łatwo ufać, nie? I prosić. Wczoraj, gdy skończył się apel, spokojnie sobie wróciłem do domu. Spokojny wieczór. Nawet mi nie przyszło do głowy, że jeszcze się coś może wydarzyć. I tuż przed północą dostaję telefon z mojej poprzedniej parafii, że chłopak, którego niedawno do bierzmowania przygotowywałem, dzisiaj ma osiemnaście lat, miał wypadek na motorze. W nocy miał operację, usuniętą nerkę, w stanie krytycznym. I tak sobie myślę wczoraj w nocy, teraz bądź mądry i ufaj. Nie? Teraz idź powiedz tym rodzicom, żeby ufali. To jest, moi drodzy, to, o czym mówi siostra Faustyna. Ufać to dobrowolnie, pokornie i niezachwianie czekać pomocy od Boga. I myślę, że, moi drodzy, życie nas ciągle wystawia na takie próby, żebyśmy mogli zobaczyć, czy my faktycznie ufamy, czy nam się tylko wydaje, że ufamy. Gdy przyjdzie się nam zmierzyć z taką czy inną sytuacją naszego życia. Kiedyś pamiętam taką scenę z seminarium jeszcze. Jak była przeprowadzka, zmienialiśmy pokoje. Jeden z moich kolegów wieszał na ścianie obraz Jezusa Miłosiernego z, ten, z podpisem Jezu, ufam Tobie. I drugi podszedł do niego, trochę żartując, pyta go, ufasz czy tylko wieszasz? Moi drodzy, pewnie każdy z nas ma obraz Jezusa Miłosiernego w domu. Ja też mam. I trzeba by siebie zapytać, ufamy, czy tylko wieszamy te obrazy na ścianach, stawiamy na półkach. I siostra Faustyna w swoim dzienniczku pisze tak. To są słowa Jezusa. Im dusza więcej zaufa, tym więcej otrzyma. Ja nie wiem, pewnie to jest trochę ryzykowne stwierdzenie, ale może dlatego tak mało dostajemy, albo wydaje nam się, że mało dostajemy od Jezusa, bo dostajemy na miarę tego, jak ufamy.
Jak dobrowolnie, niezachwianie, pokornie czekamy pomocy od Pana, od Boga. Siostra Faustyna w, w swoim dzienniczku w numerze sto pięćdziesiątym opisuje taki sen. Śniła jej się święta Teresa. I święta Faustyna była w jakimś wtedy strapieniu, miała problem. I pisze tak o świętej Teresce. I zaczęła mnie pocieszać, żebym się tak nie smuciła z powodu tej sprawy, ale więcej ufała Bogu. Tak sobie myślę, moi drodzy, też patrząc po sobie, że nam się wydaje, że im bardziej jesteśmy smutni, tym bardziej wyprosimy u Pana Boga jakąś łaskę. Im bardziej pokażemy, jak bardzo jesteśmy smutni, płaczem, wyprosimy jakieś zmiłowanie u Pana Boga. Święta Teresa mówi do Faustyny, żeby się tak nie smuciła z powodu tej sprawy, ale więcej ufała Bogu. Moi drodzy, nie chodzi o smutek, że nam jest przykro, smutno, bo coś się wydarzyło. Chodzi o coś o wiele głębszego i ważniejszego w tym naszej wierze. Czy dobrowolnie, niezachwianie umiem czekać pomocy Pana, bez względu na to, co się dzieje dookoła? Czy dzisiaj będziesz miał spokojny dzień, czy coś się jeszcze wydarzy? Bo wszystko się może wydarzyć. Wszystko moje się, może się stać. I Jezus mówi o tym swoim, o tej ufności wobec swojego miłosierdzia. I mówi tak: nie trzeba dostąp- nie trzeba odprawiać dalekich pielgrzymek, ani też wykonywać jakichś zewnętrznych obrzędów. Żeby dostąpić miłosierdzia mojego, mówi Jezus, wystarczy przystąpić z wiarą do stóp zastępcy Jezusa, czyli kapłana. Tu powiedzieć mu nędzę swoją, a wtedy cud miłosierdzia Bożego okaże się w całej pełni. Moi drodzy, to chyba o to chodzi w tym zaufaniu naszym wobec Pana Boga. Im więcej dusza zaufa, tym więcej otrzyma. Dlatego pewnie siostra Faustyna tyle otrzymała, bo tak bardzo, bardzo ufała. Jezus mówił do Faustyny: córko moja, ufność i miłość Twoja krępują sprawiedliwość moją i nie mogę karać, bo mi przeszkadzasz. O jak wielką siłę ma dusza pełna ufności. Dla mnie jest to niesamowite, gdzie Jezus mówi, że nasza ufność może skrępować Jego sprawiedliwość. Bo według sprawiedliwości za wiele grzechów należy nam się kara, należy nam się pokuta. Tak, tak sprawiedliwość mówi, to jest oczywiste. Zawiniłeś, ponosisz karę.
Ale jeżeli umiemy ufać, wierząc, że bez względu na to, co żeśmy w życiu nie narobili, jakiego grzechu żeśmy się nie dopuścili, jeżeli umiemy czekać pomocy Pana, czyli ufać, tej sprawiedliwości nie dostąpimy, bo dostąpimy Jego miłosierdzia. I dlatego, moi drodzy, niech ta ufność to będzie jakby taka druga rzecz, którą dzisiaj niech, niech przemodlimy się, przyjrzyjmy tej naszej ufności wobec Pana Boga. Te wszystkie cytaty, treści z dzienniczka siostry Faustyny są też dzisiaj na niektórych karteczkach wypisane. I te skazania, i te z tego rozważania. Wczoraj tak się zdarzyło, że nie dla wszystkich karteczek wystarczyło. Więc dzisiaj są trzy koszyki. Jeden jest z białymi karteczkami. Te białe karteczki to są cytaty z wczoraj, dla tych, którym zabrakło wczoraj, a chcieliby mieć. A te dwa z żółtymi karteczkami to są treści te z dzisiejszego dnia. Myślę, że to jest bardzo ważna rzecz dla nas, dla naszego życia. Ufać, bo to, o tym dużo się mówi i nadużywamy tego słowa bardzo często. Ale jest pytanie, czy faktycznie ufam, czy faktycznie umiem pokornie, niezachwianie czekać pomocy od Boga.